Czym jest Cupra? Oczywiście poza tym, co wiemy na dzisiejszy dzień, o tym, że Cupra to osobna podmarka Seata, która na ten moment oficjalnie produkuje tylko i wyłącznie jeden model, a więc Cuprę Atekę. Sama w sobie nazwa Cupra od dosyć dawna przewija się w nomenklaturze Seata i stanowi oznaczenie typowo sportowych modeli z gamy tego właśnie producenta. Jak to jest więc z tą Cuprą? Co oznacza nazwa Cupra i skąd się to w ogóle wszystko wzięło? O tym posłuchacie w dzisiejszym odcinku. Cupra jako marka po raz pierwszy pojawiła się dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące osiemnastego roku, a więc samej w sobie historii marki no zbyt wiele byśmy tutaj nie mieli. Natomiast po raz pierwszy oznaczenie Cupra na jakimkolwiek modelu Seata pojawiło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a tym pierwszym samochodem był Seat Ibiza drugiej generacji. I było to auto różniące się od usportowionej wersji o oznaczeniu G T I szesnaście V zasadniczo kilkoma detalami, naklejkami czy przeszyciami we wnętrzu. Pełna nazwa cywilnej Ibizy brzmiała dokładnie Seat Ibiza Cupra Cup Racing dwa zero szesnaście V. I tutaj przy okazji macie pełne rozwinięcie oraz wyjaśnienie, skąd wzięła się nazwa Cupra. Z połączenia tych właśnie dwóch słów, Cup oraz Racing. Co też poniekąd było nawiązaniem do startów Seata w rajdowych mistrzostwach świata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wypuszczona została jeszcze jedna wersja Ibizy Cupry, niemalże identyczna w stosunku do tej wcześniej wspomnianej, różniąca się dosłownie kilkoma detalami, kilkoma naklejkami. Nazwała się ona dokładnie Seat Ibiza dwa Cupra World Rally Champion. Bardzo długich nazw tutaj używali. No i generalnie wypuszczając te dwa modele Cupry, tak możemy powiedzieć, Seat od razu wyczuł, że jest zainteresowanie takimi właśnie samochodami i sama w sobie nazwa Cupra bardzo dobrze przyjęła się wśród potencjalnych nabywców i bardzo szybko Seat postanowił, że wszystkie swoje dotychczasowe usportowione modele, które nazywały się G T I, przemianuje właśnie na Cupry. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Seat, chcąc rozszerzyć gamę modeli Cupra, zaprezentował nawet Seata Toledo Cupra Concept. Jednak auto to pozostało tylko i wyłącznie konceptem. Natomiast bazując na rozwiązaniach konstrukcyjnych tego właśnie konceptu, w dwutysięcznym roku powstał Leon Cupra napędzany silnikiem dwa osiem V sześć o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Do tego gama Cupry została rozszerzona o Ibizę po faceliftingu, którą napędzało znane i lubiane jeden osiem turbo w dwóch wariantach mocowych sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt koni mechanicznych.
A teraz uwaga, w dwutysięcznym roku Seat przez chwilę nawet produkował dwudrzwiową wersję Cordoby w odmianie Cupra, również z silnikiem jeden osiem turbo o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. W dwa tysiące drugim roku jeden osiem turbo zostało zastosowane również w Leonie, jednak wtedy Leon już przestał się nazywać Seat Leon Cupra, a Seat Leon Cupra R. I samo w sobie jeden osiem turbo było również mocniejsze niż to, które było stosowane w Ibizach. Miało bowiem dwieście dziesięć, a później nawet dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych mocy. A to oznacza, że było nawet mocniejsze niż to wcześniej stosowane dwa osiem V sześć, które było zdecydowanie cięższe i bardziej paliwożerne. Gdy zadebiutowała kolejna wersja Ibizy w dwa tysiące czwartym roku, Seat wersję Cupra oferował z silnikiem jeden osiem turbo oraz po raz pierwszy z silnikiem diesla. Konkretnie był to oczywiście nieśmiertelny wagowski jeden dziewięć T D I w odmianie stu pięćdziesięciokonnej. I być może części z Was silnik diesla z sportową odmianą modelu nie kojarzy się najlepiej, ale samochód ten w tej właśnie wersji z dieslem był naprawdę bardzo popularny. A w międzyczasie w dwa tysiące trzecim roku Seat zaprezentował jeszcze Seata Cuprę G T, czyli koncept cara oraz torową zabawkę, która w bardzo małym nakładzie produkcyjnym została sprzedana niektórym teamom wyścigowym. W dwa tysiące szóstym roku natomiast Leon dostał silnik dwa zero T S I, który początkowo legitymował się mocą dwustu czterdziestu koni mechanicznych, natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku przy okazji faceliftingu tego samochodu moc wzrosła do dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Ibiza natomiast początkowo montowany miała silnik jeden cztery T S I o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Silnik ten miał jednak dosyć spore problemy z awaryjnością, dlatego też Seat stopniowo, ale niezbyt szybko zbierał się do jego zmiany. Zmiana ta nastąpiła dopiero sześć lat później, a silnik jeden cztery został zamieniony wbrew modzie na downsizing na większą jednostkę, konkretnie jeden osiem o mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Co ciekawe, zmiana silnika nie nastąpiła przy okazji faceliftingu w dwa tysiące trzynastym roku, a dopiero dwa lata później. I na tej Ibizie Cuprze generalnie zakończyła się produkcja Ibizy Cupry. I co warto zaznaczyć, wszystkie Ibizy Cupry były w odmianach tylko i wyłącznie trzydrzwiowych, natomiast wszystkie Leony Cupry, aż do tego przed chwilą prezentowanego, były tylko i wyłącznie w odmianach pięciodrzwiowych.
Aż do trzeciej generacji Leona, czyli tej generacji, która w tym momencie stoi obok mnie. Od trzeciej generacji Leona Cupra występowała w wersji trzydrzwiowej, pięciodrzwiowej oraz, tak jak tutaj mamy, w odmianie kombi. Trzecia generacja Leona Cupry naturalnie otrzymała jednostkę dwa zero T F S I, która początkowo legitymowała się mocą dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, później tych koni było dwieście osiemdziesiąt, później dwieście dziewięćdziesiąt, aż w końcu było ich trzysta. W niektórych odmianach Leona Cupry, między innymi właśnie w odmianie Leon Cupra R, tych koni było nawet trzysta dziesięć. Co ciekawe, Leon Cupra jest oferowany w wersji z napędem na cztery koła tylko i wyłącznie w odmianie kombi, co przekłada się na naprawdę przyzwoite czasy przyspieszenia do setki, tak jak w przypadku tego samochodu wynosi on cztery i dziewięć dziesiątych sekundy. A więc czym różnią się dzisiejsze Cupry od zwykłych Leonów, oczywiście prócz tego, co siedzi pod maską? Różnic nie ma zbyt wiele, są one zasadniczo tylko i wyłącznie kosmetyczne. Mamy przeprojektowany grill, zderzak z charakterystycznymi pięcioma otworami, do tego czarne lusterka, większe felgi, a dzięki większym felgom mogły się tutaj również zmieścić większe hamulce. Poza tym przeprojektowane końcówki układu wydechowego, pseudodyfuzor czy oznaczenie Cupra na tylnej klapie zamiast oznaczenia modelu. Najnowsze Leony Cupra mają również logo Seata wykończone w miedzianym kolorze oraz coś, co mnie odrobinę zdziwiło, czyli logo marki Cupra znajdujące się na kapslach od alufelg, co troszeczkę wygląda tak, jakby Seat sam nie mógł się zdecydować, który spośród ich samochodów jest Seatem, a który Cuprą. Rozumiałbym to, gdyby Ateca była nowym i całkowicie odrębnie zaprojektowanym modelem dla właśnie marki Cupra, a przecież nie jest, bo mamy zwykłego Seata Atekę, tak samo zresztą jak i mamy zwykłego Seata Leona. I to właśnie powoduje, że wśród ludzi, którzy nie do końca znają się na motoryzacji, rodzą się różne dziwne, a czasem i zabawne sytuacje. Przykładowo podjeżdżając pod mojego kolegę, który niezbyt zna się na samochodach Cuprą Ateką, która ma już te nowe znaczki Cupry, zapytał się, co to jest za samochód i kto na nim wykonał jakiś taki dziwny wieś tuning, wymieniając znaczki, bo dla niego to generalnie wygląda jak Seat, a widzi, że to chyba nie jest Seat. Wracając jednak do historii Cupry. Cupra Ateca to pierwszy prawowity model tej podmarki. Kolejnym planowanym modelem jest Formentor, a więc hybryda typu plug-in oraz Tavascan, będący samochodem elektrycznym. Wszystkie te samochody to jak na razie suwy lub crossovery, co moim zdaniem troszeczkę zrywa z założeniem marki Cupra, które to było podtrzymywane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. A założenie to mówiło o tym, że ta, no wtedy jeszcze nie podmarka, ale sygnowane modele to były szybkie, kompaktowe samochody, a teraz już tak kompaktowe nie są. I im bardziej Zagłębiam się w tą historię oraz generalnie koncept powstania marki Cupra, to tym bardziej tego nie rozumiem i tym bardziej mam wrażenie, że powstała ona tylko i wyłącznie będąc takim, mówiąc kolokwialnie, bełkotem marketingowym, ale to wcale nie oznacza, że samochody spod marki Cupra są złe. Wręcz przeciwnie, tak jak zresztą testowaliśmy Cuprę Atekę, to co powiedziałem wtedy, do teraz podtrzymuję, czyli to, że uważam, że ten samochód jak na swoje gabaryty, wyposażenie oraz osiągi w swojej klasie cenowej jest naprawdę genialnym wyborem. Natomiast w kwestii Leona S T o mocy trzystu koni mechanicznych i z napędem na cztery koła jest to auto bardzo poprawne, zwarte, dynamiczne, praktyczne, nieźle się prowadzi i jest chyba najbardziej chamsko generującym dźwięk silnika z wydechów samochodem, z jakim miałem kiedykolwiek do czynienia. Posłuchajcie, jedziemy. Stały zakres obrotów, przełączamy się na tryb Cupra. Mam nadzieję, że to usłyszycie. Uwaga. Jest to strasznie irytujące. Ten dźwięk jest tak sztuczny, że po prostu nie mam pojęcia, kto to wymyślił. No ale cóż, taka jest nasza dzisiejsza motoryzacja. I tą puentą zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi produkcjami. No i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli słuchać więcej tego wydechu. Ja też już go nie chcę słuchać. I cisza.
Szymon! Złaź stamtąd! Filmy trzeba nagrywać! Cupra tu jest! No Szymon, złaź! Szymon! Dawaj, no z metr pięćdziesiąt jest!